Hej, to już tu! Fontanna di Trevi! Wspaniały przykład sztuki późnego baroku. Jest o wiele fajniejsza niż myślałam!
No i znów to samo.
Ja tam lubię te wszystkie Gwenowe ciekawostki.
No przestań, zwykła fontanna.
<laughs> Wcale nie taka zwykła. Codziennie wybierają z niej pieniążki, aby nakarmić potrzebujących. A to wierzchołek góry lodowej.
I najwyraźniej tym wierzchołkiem przejmujesz się jedynie ty.
Może i jestem jedyna, ale podzielę się informacjami z całym światem. Nie tykaj mnie!
Ben, naprawdę mógłbyś nauczyć się czegoś od Gwen.
Przestań z cichaniem.
Dobra, dzieciaki, chodźmy już dalej. W Rzymie jest o wiele więcej atrakcji.
Oby jedzonka również, zgłodniałem.
O, stójcie! Chcę tylko wrzucić monetę, zanim pójdziemy. To taka tradycja. Wrzucając ją, mam nadzieję, że kiedyś tu wrócę.
Au!
Maurice?
Chwila, co ty tu w ogóle robisz? Ledwo co wsadziliśmy cię do więzienia.
Czy to ma znaczenie?
No pewnie, że tak.
Łamiesz prawo!
Zostawcie mnie tutaj.
A może lepiej dostarczę cię do paki?
A gdzie Sydney? On jest zawsze przy tobie.
Ja go nigdzie nie widzę.
Po co on? Świetnie dam sobie radę bez niego.
Czy wy się pokłóciliście?
Wszyscy zawsze stają po jego stronie. On wcale nie jest ode mnie lepszy. To ja jestem mózgiem.
O czym ty znowu opowiadasz?
Było późno w nocy. Ja, jak to prawdziwy geniusz, pracowałem nad nowym wynalazkiem. A Sydney wtedy pisał swoją kolejną powieść.
Chwila, Sydney pisze?
Ma same marne pomysły. Tak jak mówiłem, byłem pochłonięty pracą, gdy głośny wybuch przykuł moją uwagę. W cieniu dojrzałem postać i Sydneya, który się z nią oddalał.
Moim zdaniem został porwany.
I to tyle. Zostawcie mnie tu.
Powinniśmy mu pomóc.
O, co?
A, to jeden ze złoli, pamiętasz?
Pamiętam, ale nawet złoczyńca zasługuje na drugą szansę. Poza tym, serio myślicie, że w tym stanie wyrządzi komuś krzywdę?
Ach, dobra, dziadku, możemy mu pomóc.
Świetnie, więc pomyślmy, gdzie może być Sydney.
To może polatamy po Rzymie, żeby się rozejrzeć.
Robi się jedna wycieczka dookoła Rzymu.
Okej, ekipo, wejdźcie na pokład Jetray Airlines.
No, a jak ja mam wejść?
O, tak, o tym to nie pomyślałem.
Czyli muszę tutaj zostać?
Spotkamy się na miejscu.
Hej, czyli gdzie? Przecież nie wiesz, dokąd lecicie!
Wyślemy ESA!
A jak się odbiera SMS-y?
Forum Romanum! Podobno tu rozmowy pokojowe prowadzili Romulus i jego przeciwnik Tytus Tacjusz. <gasps> Tam! To jest Watykan! Widać stąd kaplicę sykstyńską. Niewiarygodne historyczne dzieło Michała Anioła. O, no i widzę...
Ej, gadająca encyklopedio, mieliśmy poszukać Sydneya, pamiętasz?
Tak, ale mogę go szukać i delektować się widokami. Podwójny wygryw.
Wy mnie w ogóle nie słuchacie! Sydney chciał mnie opuścić. Po tych wszystkich złych rzeczach, które mu zrobiłem, dziwię się, że nie uciekł dużo szybciej.
Wcale nie! No okej, okropna z ciebie istota, ale tak samo jak Sydney. Co, Ben?
O, totalnie jesteście tak samo nieznośni.
Wow, ty mówisz serio? Chyba faktycznie ten wielkolud i ja dużo razem przeszliśmy. Chociaż nigdy nie pamięta, żeby naładować pomniejszacz po robocie. I zawsze głośno chrupie, jedząc przekąski, kiedy ja próbuję zasnąć. A okruszki to są wszędzie! Nie cierpię ich i nie cierpię Sydneya! Dobrze, że zniknął, po co on?
Wow, wiem, że jesteście zżyci, ale ty mnie przytłoczyłeś. O, zbliżamy się do Koloseum! Chwila, coś tu jest nie tak.
Wow, chyba mieli mały remont.
To nie zwiastuje nic dobrego. Musimy tam podlecieć, Ben.
Już się robi.
O, Sydney. I jak ci idzie pisanie? Chcę już przeczytać książkę o mnie, którą napisał mój ulubiony pisarz. Twoje pierwsze dzieło, do końca czasu. Słodsze niż miodek. Mam pierwsze wydanie tej książki. Nie mogę się doczekać tego cuda, które napiszesz o mnie. To będzie coś cudownego. Oj, nawet sobie nie żartuj! Jak mogę cię wypuścić, skoro jesteś moją pszczołą robotnicą? Owoc... Miodek zostaje na nogach.
Mam wrażenie, że królowa pszczół stoi za tym wszystkim.
A skąd taki pomysł, co?
Zwykłe przeczucie.
Ale to nie ma sensu. Maurice mówił, że Sydney oddalił się z tajemniczą postacią, ale królowa pszczół nie dałaby rady go porwać, bo jest mniejsza.
Masz rację, a Sydney wygląda, jakby bardzo nie chciał tutaj być.
Biedak.
Chyba żartujecie. Na pewno mu się tu podoba. Zawsze marzył tylko o pisaniu powieści. Pozwalałem mu na to, bo to wspaniałe źródło dochodów.
Dobra, schodzę na dół. Gwen, a ty napisz do dziadka.
Jasne.
Zatańczmy!
Dawaj, Maurice, idź po Sydneya.
Nie mów mi, co mam robić, dziecko! Hej, czekaj na mnie!
Hej, Sydney! Mam do ciebie parę pytań. Chwila, co mówisz? Przecież ja nie znam karaluszego.